W ostatniej aktualizacji Epic Games miało uśmiercić najlepszą pompę i AR-kę w grze. <clears throat> Niektórzy z tego powodu nawet organizowali pogrzeby. Ale okazało się, że nic z tych rzeczy się nie stało, a do Fortnite trafiło aż 6 nowych egzotycznych itemów, których nikt nigdy nie widział. A żeby w ogóle je zdobyć, należy po pierwsze przejąć safe, po drugie zgarnąć z niego kryptoogórki i po trzecie otworzyć skarbiec w Night Markecie i zakupić przedmioty. Ale właśnie tutaj jest haczyk. Jak widzicie, na mapie znajdują się aż 3 różne Night Markety, a egzotyki respią się w nich parami. Dlatego moim zadaniem na dzisiaj jest wygranie 3 różnych gier przy użyciu łącznie 6 różnych egzotyków i sprawdzenie, czy w ogóle warto nimi grać. Więc koniecznie oglądajcie do końca i w tym momencie zostawcie lajka, jeżeli nie chcecie, żeby te dwa itemy zostały tutaj zakopane. A w komentarzu napiszcie, jakiemu klubowi piłkarskiemu kibicujecie. Uf. A w pierwszej grze polecę tutaj, żeby następnie zdobyć te dwa egzotyki, które w tym momencie widzicie na ekranie. Ale najpierw muszę przejąć safe. Teraz potrzebuję skasować ziomeczka, który tu kampi, nie? Witam serdecznie, kolego. Nie, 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 proszę mnie z pałki nie bić. Dziękuję za koronkę. Tego na razie nie potrzebuję. Lecę po safe. Jak najszybciej go przejmujemy. Biorę safe. I teraz najważniejsze, czyli bitcoin. Dawaj jednego, drugiego. I typ mnie dojechał, ale śpi, fajnie. Nie bijcie mnie, chłopaki. Ja potrzebuję tylko zaliczyć night market.
5 minutes later.
Ja chcę tylko i wyłącznie, no jaja sobie robisz? Jak ktoś to już zabrał? Ty tego nie wiem. Ale egzotyków nie zabrał. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Snajperka i to coś. O kurcze pieczone. Jakiś chłop mnie dojeżdża. To ja bym się, chłopaki, chciał ewakuować. Pozdro, witam serdecznie. Bo teraz mogę się rozejrzeć i pa, pa, pa. Chłop ma tu launchpada, dobra.
Co takiego masz?
Launchpada, chill me launchpad.
Jest ziomal, jest ziomal. On będzie zaraz w szoku. No błagam cię, Jakub. Dobra, trafiłem. Ale był taki mis na początku. Ja na razie jeszcze nie wiem, co to mi daje. W sensie, co mi daje ten egzotyk, bo mam wrażenie, że totalnie nic. No nie no, co to jest? Jakiś mega dogshit. Kolego. O tak! Patrz! Miałem na nim WH! No tylko, że go trafiłem akurat w głowę. Fajnie, że to one-shotuje w głowę, ale miałem na nim WH. Mam Smartiego, więc sprawdzę na nim, czy to mi daje WH. Tak. To mi daje full WH, jak trafię. Mega im poszło. Kolego, no ty musisz zginąć, dobra? Dziękuję serdecznie. <laughs> Ja pierdzielę, co ja misuję, to jest hit, przepraszam. Musicie mi wybaczyć, byłem na króciutkim urlopie. I po co ja w ogóle biegam, jak ja mogę cały czas używać rifta? Nie wiem, kto na to wpadł w Epiku, ale to jest super. W sensie, jak widzicie, to się odświeża co x sekund, ale zanim zdążę wylądować, to już mi się to naładuje, a oprócz tego mam jeszcze jeden strzał. Kolega ma 0, śpi. O kurde, ja już wiem, co daje. Jak kogoś traficie raz i potem drugi, to jak on jest trafiony, to zadajcie mu jeszcze większy damage. Mega OP. Ziomek dostał 135 w ciało. I lecimy po kolejnego ziutka. 91, 340. Okej, to musi tak działać. To po prostu musi tak działać. Top 15. Idę po medalion, który powinien być gdzieś Tutaj wezmę sobie jeszcze to wiertło, bo ono jest fajne. I nie widzę medalionu. Widzę. Jest tutaj. Ja, PD, kolego, nie chciałbyś może wyjść? Kolejny jedzie. Dostał, dostał, śpi. No i teraz tylko tego trzeba zlikwidować. Przelecę go i idę z drugiej strony go ładować. To zabrzmiało trochę jak Manojek na tym swoim odcinku. Bardzo niedobrze, ale to spokojnie, taki wiecie, jeden klipek. Gdzie jest koleżka? Czemu go nie widzę? Czy on naprawdę utknął w zonie? Chyba tak. Ej! O. <clears throat> To było szybkie. Dlatego w następnej grze od razu po zdobyciu itemów uznałem, że polecę na medalion. Ty, gruby, chodź do mnie. Ale to sieka! Ale ziomek kampi na mnie. Czekaj, medalion. Ja robię lotę! Elo! Dobra, jak to ratuje, jak to ratuje. Tylko czekaj, szybko na dół. O nie, tu jest kolejny, tu jest kolejny. Lecę w labirynt. On mnie goni, tak? Jaki to jest wariat. Siup! Znowu lecę. Czy on leci ze mną? On leci ze mną. Jak chciałem go pozbyć? Może szybko spikuję? No to się nie uda. Kurde, mam mega przerąbane generalnie. Chociaż w sumie... Może on ma launchpada. Muszę mu teraz tylko szybko uciec.
Co takiego masz?
Błagam, że nie wsiadł, błagam, że nie wsiadł, nie wsiadł, jest git. Szkoda, że tego nie zrobili tak, że jakby tylko wy możecie wejść do tego rifta, to byłoby turbo OP. Hejka, misiaczku, czy ty chcesz dać mi biga? Nie chcesz, rozumiem. Luz. Ty ktoś atakuje furgonetkę. Czekaj, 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 mordo. Stój, maniek. Dostał. Ej, w ogóle ta AWP jest mega OP pod niszczenie budowli. Gościu znowu dostał hita. Ej, mam plan. Walnę mu rifta i on w niego wskoczy. Nie wskoczył, ale dostał heada. Ja pierdzielę. Dobra, ja jestem chłopie z giemką.
Sygiemka Fortnite.
Wezmę jeszcze kartę. Podskoczę do stacji. Mogę odpalić dwa obok siebie? Ty, mogę odpalić dwa obok siebie. No i gołcik. Tak zwany mit potwierdzony. Ty, i coś przyjechało. Bardzo blisko mnie, bardzo blisko mnie. Halo? Uhuhu! Dobra, ja nie wiem, co ja daję, widzowie. Ja naprawdę niczego nie mam. <laughs> Przysięgam, że niczego nie mam, ale to te głowy są jakieś OP. Albo po prostu ta WP jest jakaś mocniejsza, nie wiem, ale no stary ziomek z minigunem Brutusa. Tak o, rozwalony. I fru w top 10 na poszukiwanie jakichś kilków. Pytanie, czy to będzie... Oj, tu jest dwóch, tu jest dwóch, tu jest dwóch. Czekaj, czekaj, to jest jakiś bambiczek. Ej, bije mnie coś, bije mnie coś. Skąd wy mnie bijecie? Wy jesteście poważni? Ten dostał. Wjeżdżam w niego. O, czekaj, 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 uspokój się tam. Uspokój się, panie z pałką. Ty też spokój. Jeden leży. O, drugi we mnie wjeżdża. Luz, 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 ja lecę, ja lecę. Mi się wydaje, że to jest ten ziomek, któremu ukradłem medalion na początku. Oj, strzela, trafia, strzela, trafia, dużo trafia. Not cool, not cool, not cool. Ej, tu jest typ, dam mu rifta. Wleciał do góry, ale jaja. Teraz go mogę snajpić. Czekaj, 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 czekaj. Raz, nie trafiłem. Dwa, nie trafiłem. Trzy, nie trafiłem. A szkoda.
You are not my friend. You are my brother, my friend.
Ale sam w sobie strat wydaje mi się być niezły. Mogę lecieć dalej. Widzę ziomka, widzę ziomka, widzę ziomka. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Maniuś, no mówię do ciebie. Dobra, zadziałał ten boost damage'a. Plecy, w sensie przody. W sensie przede mną, to jest ten ziomek. To jest ten ziomek z tym mitykiem. <laughs> Oczywiście, że tak, no kolego, bardzo mi przykro, ale ta snajperka jest jakaś OP. Zabezpieczmy Winka, tak zwanymi bigami. Ale mnie wkurzają. Tak mnie wkurzają, spamują we mnie w dwójkę. To jakiś teaming, czy o co tu chodzi? Co to jest za item? Czy ktoś mi może powiedzieć, co tu się dzieje? Ja uciekam, mam to w dupie, jak ja nie rozumiem, z czego gościu do mnie strzela. I przesrane to jest, naprawdę, to jest przesrane, oni się teamują. Wyrzucam cię. Dobra, poleciał do góry. O, ja to chciałbym przeżyć. Dobra, przeżyłem. Co to jest za gra? No co to jest za gra? Ale czemu do mnie? Masz ziomka na sobie! No przecież... Nie wytrzymam. Da się wylądować na tym drzewie? Chyba się nie da. Not cool, not cool. Chłopaki, bijcie się. Bijcie się. Nie mam maców. Kumasz to? O kurde. O kurde. Top 3. Gościu zginął. Par, pa, pa, on jest w zonie. Będzie bardzo obity. Jedna snajpa. Jedna snajpa. To da się zrobić. Nie. Giń! Jest! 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 Z delikatną pomocą wiertary, ale mamy to. Uff. Jak ja się cieszę, jak ja się cieszę. I tym oto sposobem przechodzimy do drugiej gierki, w której moim zadaniem będzie zdobycie tych dwóch egzotycznych przedmiotów. Zapowiada się dobrze, ale najpierw save. Ja tylko potrzebuję krypto ogórka i mogę spadać. Tutaj. Po egzotyki, które rzekomo, według mojego informatora, mają być lepsze niż te poprzednie. Jest egzotyk pierwszy. ARK. Biorę. Dzień dobry, dziękuję. I co jest drugim? Chłopie, Chug-Jug jest drugim. No dobra, niech będzie. Weźmy Chug-Juga, kupmy. Bezprawna beczka klebu. Papa. Jest ziutek. Ziutka nie ma, nie wiem, co ta ARK na razie robi, że ja mam być 4. Daje mi nitro. Mam chyba nitro po strzale. W sensie po trafieniu, a ta ARK ona się tak rozkręca. O kurczaczki. Plecy, zarąbiście. Tego kasujemy, mam nadzieję, że sekundę. O, może nie w sekundę, ale padł. Jeszcze nie wiem, co robi mój Chug-Jug. Oprócz tego, że ma 400 HP, to nie mam zielonego pojęcia. Ej, dałem mu dużo. Ty ja go Co? Ej, dobra, to jest dziwne. To jest turbo dziwne, co się teraz wydarzyło, ale spoko. Uleczmy się Chug-Jugiem. Zobaczmy, o co z nim chodzi. Co on mi niby daje? A ja wiem, czyli on mi daje sprint od razu, czyli jakby Chug-Jug nie dość, że ma 400, to leczy i sprint, i HP. O matko, jak ja prowadzę. O matko, jak ja prowadzę. Opie, ja latam. Najgorsze jest to, że tu wszyscy wszędzie kampią, ale ja mam plan na takich kamperów. Ja tutaj idę w pojedynki aimowe, bo ja mogę. Ja z tą AR-ką mogę śmiało iść na wszystkie wymiany. Czy ja mogę mieć dwa Chug-Jugi w eku? Mogę. Ja pierdzielę, dobra, to jest OP. Obiję bossa. Czekaj, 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 czekaj na mnie. Mówię do ciebie, czekaj na mnie. To czekaj na mnie.
Nie, ja biję bossa. Ty, stary! Jestem ze starym w tym. W boksie. A ja nie chciałem, bardzo nie chciałem. Mega niedobrze. Czekaj. Masz zero. Dawaj, dawaj, aereczka, aereczka! Aereczka nie zawiodła. O to chodzi. Zabieramy medalionik, spadamy dalej. I tu nie ma tego medalionu. No i jest mamut. Ale gdzie jest medalion? O, biorę to. Jest medalion. Dobra, uf, uf, uf. Już myślałem, że nie ma. Klepo, czak, jack, żeby mieć sprinta. I lecimy. O chłopie, ale kombo. Z tym medalionem Sigiemka. Co tu się działo? Oj, strzela do mnie coś. On ma tą snajpę moją. Czekaj, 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 Maniuś. Witam cię serdecznie. Boksik, dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Mamua Ainon. O, bocik samolocik leci, bocik samolocik ląduje, bocik samolocik, wymiana tutaj ognia szybka, tirurirurirurara. On się próbował zabudować przede mną. O, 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 o! Czekaj, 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 jakiś snajper. Lecę. On przejmuje tą furgonetkę chyba. Co on robi? On se biega. Nie no, przecież ty jesteś chłopie, ty udajesz. Z czym ty walczysz? Z cieniem mgły?
Tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
Ty pa, tu jest typo. I tu kolejny na mnie leci. Ej, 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 spokój. Daszek, pompka. O! O, masz zero. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Nie! Jestem kretynem, jestem kretynem. On miał 30 HP, ja nic nie trafiłem. Ale oczywiście i tym razem winek musi być. Lobby raz, mordeczko. No i dziękuję serdecznie. Lobby 2 z medalionem. I lobby 3. Od razu. W komplecie. Po co? Po co? Ja się pytam. Lobby 4. Ty i sprawdźmy. Może w tej grze będzie dostępny, jest dostępny. Pan granatniczek z riftem. Odpalamy go od razu. No i to się podoba dla mnie, tylko niech on mnie nie skasuje. Błagam. Niech ten bocik samolocik mnie nie kasuje. Po co ty mnie dojeżdżasz? Po co ty mnie dojeżdżasz? Jeden. Ty mordo. O kurde, ale odwaliłem manianę. On ma to wybuchowe gówno z tamtej gry. Ja uciekam. Do krzaczka. Tu jest ziomal. Ty, ziomal. Przed czym się tak skradasz? O, ty widziałeś, jaki on mi dał damage? 1000 damage'a na sekundę to zadaje. Kolego, rifcik. No, skocz. O, bardzo ładnie. O to mi chodziło. Dziękuję serdecznie. O, mam plan. Zabieram te wszystkie itemy i kręcę Skybase. Ze Skybase'u mogę nawet zginąć. Nie ma problemu, ale muszę wejść na Skybase. Halo? Gdzie jest Sky Limit? Mordeczko. Ja naprawdę tracę już cały metal. Jest, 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 jest. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Idziemy sobie do zołnika na luziku. Proszę, żeby mój plan się udał. Ja chcę gościa wziąć do rifta i go zlaserować ze Skybase'u. Tu jest jeden ziutek, a tu jest drugi ziutek. Oni zaraz będą walczyć. Ładuję tam rifty. Błagam, ja teraz nie mam już czym zejść, więc jak oni mnie zobaczą, to jest generalnie po mnie. Wejdź w rifta. Nie wszedł w rifta. No to jest lipa. O, zrzucili mnie. Nie, nie. No to jest po mnie, widzowie, jak ja tego nie przemyślałem. Ja jestem kretynem jednak. Ja jednak jestem kretynem.
No dobrze. Ze Skybase'u mogę nawet zginąć, nie ma problemu. <clears throat> Ale mimo wszystko się nie poddałem. I ponownie, jak widzicie, robię to na Sky Limicie, tylko niestety za chwilę moja cała budowla będzie w zonie. Ale luzik, ja się nie poddaję, ziomek nie wie skąd dostaję. No muszę go skasować. No halo! Dobra, śpi. Tu mam jeszcze jednego skrakowanego, leży. Top 3. Nie wiem, gdzie jest gościu. Patrz, patrz, patrz. Jest tam, jest tam, jest przy samochodzie. Ono mnie nie wie. Jest spoko, jest spoko. No powiedzmy, że jest spoko, bo stary, no to cała konstrukcja jest odsłonięta i nikt mnie nie kolapsuje, ja nie wiem, o co chodzi. Ten ty pojedzie, okej. A drugi biegnie. A ja na spokojnie rotuję do kolejnego zołnika. Biją się. Chłopie, dawaj tego. Ładuję tego, bo on ma przewagę. Proszę. On ma zero. No giń! Zginął. Jest! No i jest winek ze Skybase'a, chłopie, z tymi temami. O to chodzi, o to chodzi, to był perfekcyjny moment. I dopiero teraz możemy przejść do ostatnich dwóch egzotycznych itemów w dzisiejszym odcinku. Ale klasycznie najpierw zostaw subskrypcję z dzwonkiem, kolego, a dopiero później lecimy do sejfu. Krypto mam, a po bossa za chwilę sobie wrócę. Tylko najpierw zgarnę egzotyki. No i tu są ludzie, tu są naprawdę ludzie. O, pewnie, pewnie. Siema, stary. Nie chciałbyś może mi troszkę pomóc i dać maców? Dzięki. Tego drugiego to ja wjeżdżam. Gdzie on jest? O, tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Zabieram sobie pompeczkę, pozdro. Dawaj. Najlepsze egzotyczne itemy. Co to? To. O, to Jacobiki lubią najbardziej. Bezprawny, wybuchowy pistolet mamut. Kupujemy. Fajnie, fajnie. Od razu robię teścik. Fenomenalnie. Bum! Dobra. O Jezu, jakaś pompa szybka. Egzotyczna. No niech będzie, niech będzie. Zabieram jedno i drugie, dobra. Otwieram jeszcze skrzyneczkę, bo ona podobno daje krypto ekstra. O, i teraz potrzebuję już tylko znaleźć jak najwięcej się da ochotników, którzy chcieliby mi pomóc to przetestować. Minus 100, kolego. O, ja mam plecy. Ja naprawdę mam plecy. Dzień dobry, wysadzam cię. Ciebie też wysadzam. 135. Ej, dobra, co to jest za pistolet? Wydaje się giga potężne, stary. Przysięgam, jeszcze nie wiem, co robi moja pompa, ale zaraz się dowiem. Podobno mam strzelać i biegać. Cokolwiek by to nie znaczyło. A pa, pa, pa. Ona się sama ładuje. Sama się ładuje! Opieprzysz, to jest perpetuum mobile teraz w moich rękach. To jedno i to drugie. Bum. <laughs> Satysfakcjonujące to jest. Pa, pa. Ziomek przejmuje safe. Dzień dobry, kolego! No już niestety sejfu nie przejmujesz, bardzo mi przykro. O, kolejny. Oj, za dużo ich tu jest. Czekaj, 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 czekaj. Co tu się dzieje? Bum! O kurde, to nie działa. Oj! Oj, oj, oj! O, zginąłeś. A ja dostaję z działka pieprzonego. Czy to działko się może uspokoić kiedyś na przykład? Zabieram mi te maski. Chłopie, przesuń się, bo potka leży. O, dobra, nie muszę cię kasować. Oho, kolego, Kepcio ma szczęście, ale ty do szczęścia niestety nie masz. Ty, gdzie jest drugi? Typ nie dojeżdża. Nie trafiłem go. Ole, mam przesrane.
Pompka. Oj, pompka. I pompka! No jednak nie mam przesrane, mordeczko, dziękuję serdecznie. No nie no, serio, tu wszędzie są ludzie. Szkoda, że ten mamut się jeszcze sam nie ładuje. To też by się przydało. <laughs> No dobra, może wymagam za dużo. Ja się skradam, jak bocik samolocik. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie odjeżdżaj, walcz ze mną. Wariacik, wariacik, wariacik walczy. To mi się podoba. Pyk, 22. Pyk, ej! On był w moim boksie. Matko i córko, co tu się wydarzyło? Dobra, SG, SG, SG. No nie, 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 ale po co, po co? On ma to coś. Chłopaki, uspokójmy się. Uspokójmy się, oni są z dwóch stron, oni we mnie jadą. Ty, przecież ty jesteś jakimś tym bocikiem, samolocikiem. Po co ja to ładuję? Ja się nie mogę. Czekaj, ta RK jest za mocna, ta RK jest za mocna. Dobra, git. Robię odwrót. On ma jeszcze minigana do tej AR-ki. No przecież to jest żart. Taraririririra, no beznadziejna jest ta gra. Ała! On mnie podjeżdża? No to jest jakiś dziwak. A ja muszę pamiętać, że on ma tego minigana swojego śmiesznego. O właśnie, uruchomił się, uruchomił się. Giń! Śmietniku! Jak tak można grać? Dobra, uff, uff. Biorę więcej egzotyków? Może biorę, ładuję je normalnie. Mgiełka jeszcze dla szefuncia. Ty już top 4, a ja tak kocham to, że ta pompa się sama ładuje, to jest akurat piękne. Oj, minus 50. Oj. Oj, kolejne minus 50. Ej, kocham to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, typie, nie, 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 uciekaj. Wariacik, wariacik, masz 0. Ja też mam 0. Biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie. Spokój. Jaka głupia sytuacja. Chłop się leczy. Co za tuchet. Dobra, wygrywamy. Ej, ten zestaw faktycznie najfajniejszy, faktycznie najmocniejszy. Zostawcie oczywiście subskrypcję z dzwonkiem, lajka, czyka, kocham was widzowie, trzymajcie się. PS, wpisujcie kodzik JACOB w sklepie Fortnite, hashtag reklama. Pozdro.